Zadanie czternaste jest z, znowu z ciągów mm, i mamy określić liczbę niedodatnich wyrazów ciągu B N. Co, może, co możemy stwierdzić? Widzimy, że nasz ciąg B N jest, yy, ma postać funkcji kwadratowej, mm, tak, której ramiona są skierowane do góry. Czyli wygląda to mniej więcej wzór tej funkcji kwadratowej w ten sposób i szukamy liczby niedodatnich wyrazów ciągu. Pamiętamy, że n jest liczbą naturalną, czyli my szukamy tutaj tych punktów mm, odpowiadającym y, liczbom naturalnym, tak? I oczywiście szukamy wyrazów niedodatnich, a więc ujemnych i równych zero. Y, co możemy zrobić? Mm, możemy sobie przepisać wzór. Wyciągnijmy sobie może n przed nawias i otrzymujemy trzy n minus dwadzieścia pięć. Mm, I, I obliczmy miejsce zerowe, tak? Czyli albo n jest równe zero, tak? Ponieważ wtedy ten składnik jest równy zero, albo nawias jest równy zero, tak? Czyli n wtedy równa się dwadzieścia pięć trzecich. Jest to równe osiem i jedna trzecia. W takim razie w tym miejscu mamy zero. W tym miejscu mamy osiem i jedna trzecia. A więc tych nów, które leżą pomiędzy tymi wartościami, jest osiem, ponieważ zera nie liczymy, tak? A więc są to y, cyfry odpowiednio pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, ale dziewiąty wyraz tego ciągu jest już dodatni, a więc poprawna jest odpowiedź D osiem.